Cześć. Dzisiaj do mojego garażu zajechał Passacik. Będziemy w nim wymieniać klocki i tarcze hamulcowe. Słuchajcie, koło zdjęte. Tak się prezentuje tarcza. Jak widzicie, jest dość konkretnie już zużyta. Rant ma dość spory. Klocka już praktycznie też nie ma. Także bierzemy się za demontaż tego wszystkiego. Słuchajcie, demontaż zacisków jest banalnie prosty. Ściągamy sobie tutaj zatyczki. Są dwie. No i imbusem odkręcamy śruby trzymające zacisk do jarzma. Słuchajcie, śruby są odkręcone. Teraz dobrze wziąć śrubokręt płaski i te śruby sobie powysuwać, jedną i drugą, żeby nam to nie blokowało o jarzmo. Śruby wysunięte. Śruby wysunięte, także przechodzimy na górę i będziemy ściągać zacisk. Jesteśmy na górze. Zdejmujemy takie zabezpieczenie jeszcze. Wyjęte. No jak widzicie, zacisk schodzi bez problemu. Bierzemy sobie jakiś haczyk i podwiesimy sobie ten zacisk, żeby nam nie fruwał.
Tak wyglądają klocki. Tu już klocka nie ma praktycznie w ogóle. Tak wygląda drugi klocek. Tego już też w ogóle nie ma. Jak widzicie, ktoś nim jeździł, na nich jeździł do samego końca. Żeby teraz zdemontować tarczę, musimy odkręcić jarzmo. Także przechodzimy do kanału, tam są dwie śruby. Odkręcamy jarzmo i zdejmujemy tarczę. Jesteśmy w kanale z powrotem. Także tu mamy te dwie śruby, które musimy odkręcić, żeby ściągnąć to jarzmo. Jak je ściągniemy, tarcza wtedy nam sama zejdzie. Także jarzmo odkręcone, no i tarcza ściągnięta. Gdy tarczę ściągniemy, wyczyścimy teraz sobie piastę. Dobra, piasta wyczyszczona, jarzmo też wyczyszczone, zacisk również poczyszczony, tłoczek wcisnąłem, więc zakładamy teraz tarczę. Słuchajcie, nowe tarcze firmy Hart. Takie mi dowieźli. Tak się prezentują. Sam jestem ciekaw, jak to będzie hamować na tych tarczach, ale wyglądają całkiem, całkiem. Dobra. Teraz zakładamy jarzmo. Dobra. Jarzmo skręcone. Zakładamy klocki.
Ok. Skręcimy sobie teraz zacisk do jarzma. Dobra, słuchajcie, zacisk został założony. Zakładamy jeszcze zabezpieczenie i ta strona będzie skończona. Dobra. Zakładamy koło i przechodzimy na drugą stronę. Koło skręcone. Przechodzimy teraz na drugą stronę i powtarzamy operację od początku. Dobra, słuchajcie, jesteśmy z drugiej strony. Odkręcamy zacisk. Teraz tak poprzednio wyciągamy koreczki plastikowe. No i imbusem odkręcamy zacisk. Dwie śruby, jak widzicie, odkręcone. Idziemy na górę. Zacisk tam odkręcony. Musimy teraz wyciągnąć. Stawia opór. Dobra. Zacisk jest wyciągnięty. Słuchajcie, klocki już są, raczej już ich praktycznie brak. Teraz odkręcamy jarzmo zacisku i ściągamy tarczę. Teraz tak poprzednim razem odkręcamy sobie te dwie śruby od jarzma. Ściągamy jarzmo i tarcza spada. Słuchajcie, jarzmo odkręcone, ściągnięte. Zdejmujemy tarczę. Czyścimy sobie piastę, czyścimy jarzmo, czyścimy zacisk i ściskamy go. Mam taki zacisk, jak to wyczyszczę, po prostu go skręcam i I tłoczek wchodzi do środka. Tłoczek wciśnięty. Rozkręcamy. Ścisk. Jeszcze go trochę tutaj wyczyścimy. Tu już piasta jest wyczyszczona. Jarzmo również. I będziemy go składać. Zakładamy nową tarczę. Jarzmo. Kręcimy od dołu to jarzmo. Jarzmo zakręcone. Zakładamy klocki i skręcamy zacisk. Zacisk zakręcony, zakładamy zatyczki. Zatyczki włożone. Założymy jeszcze z przodu zabezpieczenie. Ok, zabezpieczenie założone, zakładamy koło i koniec roboty.